Buraki są super, mamy je cały rok, ale botwinkę mamy tylko teraz.
No właśnie.
Buraki e, mają, co prawda, wysoki indeks glikemiczny, jeżeli je ugotujemy, czyli podnoszą bardziej poziom e, glukozy we krwi, a właśnie botwinka nie, ma super niski, więc bardzo, bardzo polecam. E, buraki mają trochę więcej azotanów, które obniżają nam ciśnienie i zwiększają wydolność fizyczną, ponieważ rozszerzają naczynia krwionośne. E, Natomiast botwinka ma trochę mniej, ale tak naprawdę botwinka zawiera dużo, dużo więcej antyoksydantów, betacyjan, zawiera dużo więcej witaminy E, beta-karotenu, luteiny, zeaksantyny na nasze oczy. Zawiera więcej wapnia, potasu, magnezu, żelaza, więc e, naprawdę polecam.
I to wszystko w botwince.
I to wszystko w botwince, więcej niż burak.
Ale, ale czy obróbka, no właśnie, czy, bo, czy obróbka termiczna, bo musimy jednak to ugotować, nie niszczy tych wszystkich substancji?
Mhm. Obróbka termiczna troszkę niszczy nam e, tutaj e, antyoksydanty.